Wszystkie nasze wyroby i usługi są opatrzone, witaj, witaj maleńka, są opatrzone oryginalnymi certyfikatami. Jestem słodki widać. <laughs> Certyfikaty wydaje Międzygalaktyczne Towarzystwo Wolnego Zdrowia, którego jestem prezesem. Podlega pod nie Sanepid, który jest firmą niemiecką, tutaj na ziemi zlokalizowaną, i podlega pod nie GIS, czyli Główny tam Instytut Sanitarno-Epidemiologiczny, coś takiego. To też jest firma niemiecka. W związku z tym, że my niczego nie wytwarzamy, a jedynie świadczymy usługę albo sprzedajemy informacje o tym, gdzie dany wyrób dostać, bo wszystkie nasze wyroby są za darmo, a jedynie płacimy za informacje, gdzie można je otrzymać, lub płacimy za usługę, na przykład usługę deklastrowania wina, usługę deklastrowania leku, usługę deklastrowania produktu lub wyrobu, który do nas dostarczysz, a my tobie w ramach tej usługi wystawimy za to rachunek. Natomiast wiemy, że Sanepid i GIS-y kontrolują produkty tak, żeby kontrolować rynek, bo wówczas te mechanizmy systemowe działają w sposób prawidłowy. To, o czym ja opowiadam, jest pewnego rodzaju wozem drzymały, ale również jednoczy nas jako ta moc, która jest zmianą. A my już jesteśmy gotowi na zmianę. Nie chcemy być ograniczani przez system. I wszyscy, którzy wspierają to dzieło, dzieło wolnej wody, są już tego świadomi i zachęcamy do przyłączenia się do tego grona, nie jako jakiejś sekty czy jakiegoś ugrupowania, absolutnie, tylko jako ludzi świadomych własnej wolności, odrębności w jedności. <laughs> Zapraszam serdecznie. Czołem.